Zwykłe przydrożne kapliczki, a obok nich niezwykłe sytuacje. Tak w skrócie można skomentować wystawę fotografii Sacrum i Profanum w Sandomierskim Zamku. To celowy zamysł Wiktora Bednarczuka, który chce zwrócić uwagę na wartość tradycji, ale i ukazać zmiany, jakie jej towarzyszą. To z jednej strony szacunek dla tych miejsc, a z drugiej obserwacja postępu. Autor fotografii jest członkiem Jastrzębskiego Klubu Fotograficznego Niezależni i Związku Polskich Artystów Fotografików Okręgu Świętokrzyskiego, wielokrotnie nagradzany na wystawach zbiorowych i konkursach fotograficznych.